Gdyby wszystko poszło zgodnie z planem ośmioletniego Marcina, teraz siedziałbym za sterami tego Bella i latał nad waszymi głowami. Plan nie wypalił, ale nie ma marzeń, które nie pozostawiałyby w nas śladu. Zamiast latać ponad dachami, teraz moją pasją jest ich projektowanie i wykonawstwo. Ale nie są to zwykłe dachy. Mówiąc bardzo prosto, SunRoof to taki dach dwa w jednym, który nie tylko zabezpiecza budynek przed warunkami atmosferycznymi, ale także produkuje prąd. I tą energię możesz wykorzystać na przykład na naładowanie swojego samochodu elektrycznego. W mojej karierze inżyniera zawsze szukam projektów i rozwiązań, które realnie służą ochronie środowiska, no i oszczędzaniu energii. Tym projektem zajmuję się od dwóch lat. Fajnie jest robić coś, w co wierzymy w każdym szczególe. Prosta i elastyczna konstrukcja pozwala integrować moduły fotowoltaiczne z materiałami tradycyjnie używanymi w branży dekarskiej. Wykorzystanie drewna na podkonstrukcję oraz fakt, że nie musimy dublować pokrycia wierzchniego, pozwala nam emitować dużo mniej C O dwa do środowiska. Moduły są wkomponowane w taki sposób w połać dachu, iż tworzą jedną spójną architektoniczną całość. Bardzo często klienci zadają mi pytania, czy nasze dachy są bezpieczne. Fajnie, że mogę im powiedzieć, iż mamy najwyższej klasy zabezpieczenia i to, że nasze dachy wytrzymują warunki polskie, szwedzkie, jak również inne bardzo ekstremalne. To, że technologie zawdzięczają wiele naturze i są jej odzwierciedleniem, wiem już od czasów zabawy w pilota helikoptera. Teraz przekonuję się, że istnieją technologie, które potrafią odwdzięczyć się naturze. I taką technologią jest właśnie SunRoof. A dzięki platformie Supercharge to właśnie Wy możecie ją efektywnie wykorzystać.